Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. W niebie wśród chóru wybranych Franciszek chwałą jaśnieje, nosząc przez łaskę szczególną znamiona męki Chrystusa. On bowiem do apostołów ubogich grona należy, krzyża Pańskiego przymierze na własnym ciele objawia. Dźwiga swój krzyż za Jezusem, przejęty wolą męczeństwa. Pan go w niebiosach przyłączył do męczenników zastępu. Zawsze oddany pokucie, Franciszek siebie krzyżował. Przeto osiągnął szczęśliwie wspólnotę świętych wyznawców. Bielą czystości jaśniejąc, za Panem idzie cierpiącym. Teraz w wieczności się cieszy niewinnych dziewic nagrodą. Niechaj stygmaty Franciszka przyczyną łaski się staną. Ojciec niech z Synem i Duchem oświeci nas Bożym blaskiem. Amen. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie. Jak miłe są Twoje przybytki, Panie zastępów. Dusza moja stęskniona pragnie przedsionków Pańskich. Serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Nawet wróbel znajduje swój dom, a jaskółka gniazdo, gdzie złoży swe pisklęta.
Przy ołtarzach Twoich, Panie zastępów, Królu mój i Boże. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie. Nieustannie wielbiąc Ciebie. Szczęśliwi, których moc jest w Tobie, którzy zachowują ufność w swym sercu, przechodząc suchą doliną, w źródła ją zamieniają, a wczesny deszcz błogosławieństwem ją okryje, mocy im będzie przybywać. Ujrzą na Syjonie Boga nad bogami. Panie zastępów, usłysz modlitwę moją. Nakłoń ucho, Boże Jakuba, spójrz, Boże, tarczo nasza. Wejrzyj na twarz Twojego pomazańca, doprawdy dzień jeden w przybytkach Twoich lepszy jest niż innych tysiące. Wolę stać w progu domu mojego Boga, niż mieszkać w namiotach grzeszników. Bo Pan Bóg jest słońcem i tarczą, On hojnie darzy łaską i chwałą. Nie odmawia dobrodziejstw żyjącym nienagannie, Panie zastępów. Szczęśliwy człowiek, który ufa Tobie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie. Chodźcie, wejdźmy na górę Pana, do świątyni naszego Boga. Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni Pańskiej mocno osiądzie na górskich szczytach.
i ponad pagórki się wzniesie. Nadciągną do niej wszystkie narody. Liczne plemiona pójdą wołając: chodźcie, wejdźmy na górę Pana, do świątyni Boga Jakuba. Niech On nas pouczy o swoich drogach, byśmy kroczyli Jego ścieżkami, bo prawo wyjdzie ze Syjonu i z Jeruzalem słowo Pana. On będzie rozjemcą pomiędzy ludami. Osądzi sprawy rozlicznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na pługi, a włócznie swoje na sierpy. Naród przeciw narodowi nie wzniesie już oręża i nie będą się więcej ćwiczyć do wojny. Chodźcie domu Jakuba. Postępujmy w światłości Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chodźcie, wejdźmy na górę Pana, do świątyni naszego Boga. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Każdego dnia głoście Jego zbawienie. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie cuda Jego pośród wszystkich ludów. Wielki jest Pan, godzien wszelkiej chwały. Budzi trwogę najwyższą, większą niż inni bogowie, bo wszyscy bogowie pogan są tylko łudą.
Pan zaś stworzył niebiosa, przed Nim kroczą majestat i piękno, a potęga i blask w Jego przybytku. Oddajcie Panu rodziny narodów. Oddajcie Panu chwałę i uznajcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę należną Jego imieniu. Przynieście dary i wejdźcie na Jego dziedzińce. Uwielbiajcie Pana w świętym przybytku. Zadrżyj ziemio cała przed Jego obliczem. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem. On świat tak utwierdził, że się nie zachwieje. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości przed obliczem Pana, który już się zbliża, który już się zbliża, by osądzić ziemię. On będzie świat sądził sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię.
Proszę was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście dali ciała swoje na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe.
Serca świętych zwrócone ku prawu Bożemu. Serca świętych zwrócone ku prawu Bożemu. Ich kroki nie zachwiały się w drodze ku prawu Bożemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Serca świętych zwrócone ku prawu Bożemu. Franciszek ubogi i pokorny na ziemi, wchodzi do nieba bogaty w zasługi, witany pieśniami aniołów. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, By oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Franciszek ubogi i pokorny na ziemi, wchodzi do nieba bogaty w zasługi, witany pieśniami aniołów.
Wysławiajmy Chrystusa, Boga Świętego, i błagajmy, abyśmy mogli Mu służyć w świętości i sprawiedliwości przez wszystkie dni nasze.
Panie Jezu, tylko Tyś jest święty.
Ty zechciałeś upodobnić się do nas we wszystkim oprócz grzechu. Panie Jezu, zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu, tylko Tyś jest święty.
Ty nas wszystkich powołałeś do doskonałej miłości. Panie Jezu, obdarz nas świętością.
Panie Jezu, tylko Tyś jest święty.
Ty nam poleciłeś, abyśmy byli solą ziemi i światłem świata. Panie Jezu, bądź naszą światłością.
Panie Jezu, tylko Tyś jest święty.
Ty przyszedłeś nie po to, aby Ci służono, lecz aby służyć. Panie Jezu, pomóż nam z pokorą służyć Tobie i braciom.
Panie Jezu, tylko Tyś jest święty.
Ty jesteś odblaskiem chwały Ojca i odbiciem Jego istoty. Panie Jezu, daj nam oglądać w chwale Twoje oblicze.
Panie Jezu, tylko Tyś jest święty. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże, Ty sprawiłeś, że święty Franciszek z Asyżu, żyjąc w ubóstwie i pokorze, upodobnił się do Chrystusa. Daj, abyśmy idąc tą drogą, naśladowali Twojego Syna i zjednoczyli się z Tobą pełni wesela i miłości przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.